sto siedem i cztery F M. Eska Rock. Wywiad.
Witam serdecznie. Cezary Chrzanowski, prezydent Hells Angels yy, Poznań.
Robert Kaczmarek, sierżant w klubie Mad Rockers Poznań.
Zwany też w światku motocyklowym Italiano. Rok dziewięćdziesiąty trzeci, kilka lat po zakończeniu, no chciałem powiedzieć stanu wojennego, komuny w Polsce, brać motocyklowa zaczęła być już na tyle mocna i silna w naszym pięknym mieście, że zaczęła się organizować, no i pojawiła się pierwsza w Poznaniu parada motocyklowa. Mamy rok dwa tysiące trzynasty, no i teraz będziemy mieli okazję już po raz dwudziesty uczestniczyć, obserwować otwarcie sezonu motocyklowego.
W dziewięćdziesiątym trzecim roku, jak wspomniałem wcześniej, zaczyna się kształtować subkultura motocyklowa dosyć poważnie w naszym kraju i w Poznaniu przy, dzięki w zasadzie Jackowi Markowskiemu zaczyna startować temat parad motocyklowych. Impreza ta rozwinęła się do tego stopnia, że dzisiaj w tym roku dwa tysiące trzynastym będziemy tą paradę obchodzić po raz dwudziesty. Korzystając z możliwości, chciałem podziękować serdecznie w imieniu motocyklistów Jackowi Markowskiemu za to, że rozpoczął ten proceder. Dzisiaj robimy to wspólnie razem już od kilku lat i wychodzi nam to bardzo dobrze.
Dwudziesta impreza, dwudzieste otwarcie, no to mm, musi być po byku na całego, jak rozumiem.
Zapraszamy wszystkich serdecznie na stadion yy, przy ulicy Bułgarskiej. Tam cała impreza się rozpocznie. I ta oficjalna, i później wieczorem nieoficjalna. Od godziny dziesiątej rozpoczniemy tą imprezę mszą świętą, jak yy, co pół roku, bo te imprezy są cyklicznie. Yy, następnie ustawimy się w szereg i przejedziemy ulicami Poznania. I tutaj moja prośba do kierowców samochodów o cierpliwość i zrozumienie, ponieważ myślę, że już są przyzwyczajeni do tego, natomiast na pewno będziemy utrudnienia w ruchu drogowym y, robić.
Myślę, że poznaniacy są bardzo przygotowani na tego rodzaju utrudnienia. Mamy półmaratony, maratony w Poznaniu, więc myślę, że cierpliwość jest, a poza tym będzie okazja obejrzeć prawdziwe perełki, maszyny, które no, na co dzień pojawiają się oczywiście w Poznaniu, ale to się pojawiają w pojedynczych egzemplarzach. Przyjeżdża jeden motocykl, drugi, trzeci, a teraz będzie tych motocykli pewnie dużo więcej.
No tak, oczywiście. Różne marki, ponieważ nie, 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 nie szufladkujemy tutaj niczego, mimo że jeździmy jakąś określoną marką, jeżeli chodzi o nasz klub. Natomiast motocykliści wszelkiej maści są mile widziani i motocykle od skuterów poprzez ciężkie kruzjery, Harley'e, plastiki, enduro, kłady, wszystko, wszystko, wszystko po prostu na tej imprezie będzie do oglądania. Będzie na pewno bardzo dużo, dużo osób.
Podekscytowany tak bardzo, że aż musiał stukać, wymieniając wszystkie rodzaje motocykli.
Zawsze to robię. Zawsze.
<laughs> Stukasz.
Ile może być motocyklistów na takiej paradzie w tym roku?
Może być około dwóch tysięcy, zależy od pogody.
Rewelacja, to będzie niesamowity widok, a więc w sobotę koniecznie musicie to zobaczyć. O której startuje parada?
O dziesiątej jest rozpoczęcie, myślę, że około jedenastej będzie start parady.
Którą trasą pojedzie parada?
Ulicami Poznania nigdy, nigdy na bieżąco nie mówimy, z tego względu, żeby jednak to była parada, a nie jakieś dobijania z boku.
O, rozumiem, że możemy się spodziewać nawet w najba- najbardziej odległych fragmentach, czy raczej będzie to centrum?
No rozumiem, że wyciągamy informacje w tej chwili, ale jestem przyzwyczajony do wyciągania informacji. Powiem to, co przed chwilą. <laughs>
Kiek Szczepankowo, Pokrzywno, szykujcie się na
O właśnie, tak.
Powrót jest powrót.
solidne atrakcje.
I powrót, powrót oczywiście przed, yy, pod stadion na ulicy Bułgarskiej. I tam będą atrakcje kolejne.
sto siedem i cztery F M. Eska Rock. Wywiad. sto siedem i cztery F M. Eska Rock. Wywiad.
W studiu Eski Rock Cezary Chrzanowski, prezydent Hells Angels Poznań i Robert Italiano Kaczmarek, sierżant Mad Rockers. Wszystko z okazji sobotniej oficjalnej imprezy pikniku motocyklowego, a także dwudziestego już otwarcia sezonu motocyklowego w Poznaniu. A więc parada objeżdża Poznań, no i wraca pod stadion miejski przy ulicy Bułgarskiej, gdzie atrakcje czekają też zapewne na tych, którzy na przykład nie jeżdżą motocyklami, bo na przykład ktoś, kto ma cztery lata, może niekoniecznie jeszcze potrafić chwycić mocno kierownicę Harley'a.
Lub jego rodzice. Dokładnie. Chciałbym dołączyć się do zaproszenia Czarka z klubu Hells Angels i zaprosić wszystkich poznaniaków i ich rodziny na piknik motocyklowy pod nazwą City Run dwa tysiące trzynaście, który odbędzie się bezpośrednio po paradzie, czyli około godziny dwunastej. Impreza rozpocznie się przed stadionem miejskim przy ulicy Bułgarskiej. Tak jak powiedziałem, o godzinie dwunastej przewidziane jest rozpoczęcie pikniku. Zapraszamy wszystkich poznaniaków z dziećmi. Będą przewidziane, będzie przewidziany plac zabaw, czyli dmuchany zamek, rywalizacje sportowe oraz kącik animacyjny, malowanie twarzy.
Śmieje się, bo widzi na kartce napisane Miękka Góra i nie wie, co o tym powiedzieć.
Miękka góra jest na innej kartce.
Bardzo, bardzo dużo atrakcji w każdym razie.
Także no, no, no mógłbym wymienić tutaj wiele tych atrakcji przewidzianych dla dzieci, aczkolwiek no, nie będą się na pewno nudziły. Dorośli poznaniacy i nie tylko poznaniacy, bo zapraszamy też ludzi spoza Poznania. Dorośli poznaniacy będą mogli zapoznać się z nowymi propozycjami różnych modeli, marek motocykli. I co? I
Chcesz powiedzieć, że ktoś, kto nie, nie ma jeszcze zaszczepionej tej pasji motocyklowej, pojawi się na parkingu pod stadionem, czy tym, tym placu pod stadionem miejskim.
tak?
Nie dość, że wypuści dziecko w dwugodzinny rajd po wszystkich dmuchanych zjeżdżalniach, będzie miał okazję podotykać maszyny.
Podotykać może nie, ale na pewno będzie mógł podziwiać wszystkie maszyny, które będą, czyli uczestników parady i uczestników imprezy i przy okazji nowe modele, które wystawią partnerzy, przy których współudziale mogliśmy zorganizować tą imprezę. Także będzie, będzie kilka marek motocyklowych. Poza tym będą samochody zabytkowe i motocykle zabytkowe, stare polskie. W trakcie trwania imprezy będzie też zbiórka charytatywna dla dzieci z domu dziecka numer jeden w Poznaniu. Organizujemy też stacja krwiodawstwa mobilna, gdzie każdy, kto będzie chciał, może oddać krew.
Kto nie będzie też.
Kto nie będzie chciał, też ją odda.
Krew poleje się, więc ostro.
Oprócz atrakcji przewidzianych dla najmłodszych, będą też atrakcje dla dorosłych, między innymi konkursy z nagrodami, które ufundowali nasi partnerzy. Będzie też koncert grupy rockowej, także impreza rozkręci się na pewno na całego.
No i oczywiście impreza nie jest biletowana, jest w pełni bezpłatna.
Tak, jeszcze raz chciałem zaprosić no, no nie tylko motocyklistów, ale y, wszystkich poznaniaków wraz z rodzinami. Każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie.
I być może dzięki wam po dwudziestym otwarciu sezonu motocyklowego, po pikniku rodzinnym przybędzie kilka tysięcy nowych fanów motoryzacji na dwóch kołach.
Tego jesteśmy pewni.
Od dwunastej do mniej więcej godziny siedemnastej, osiemnastej w tych godzinach przewidziany jest piknik wypełniony licznymi atrakcjami, o których wspomniał Robert. Ale to i tak nie jest koniec tego bogatego w atrakcje dnia, bo przecież wieczorem taki znakomity klub motocyklowy, właściwie oddział polski, będzie obchodził swoje no, urodziny.
Swoje trzecie urodziny. Yy, są to trzecie urodziny Hells Angels M C Poland, obchodzone tutaj w Poznaniu. I o godzinie dwudziestej już będzie mniej oficjalna część imprezy, mm, związana bezpośrednio tylko z motocyklistami, czyli kluby motocyklowe, indywidualni motocykliści, zaproszeni goście, którzy będą mogli wziąć udział w tej imprezie. Yy, chciałbym jeszcze wspomnieć, yy, że jest to trójczłonowa impreza, czyli City Run, parada, yy, piknik motocyklowy i nasze trzecie urodziny. Yy, chciałbym tu jeszcze podziękować serdecznie, yy, mając okazję klubowi, nowemu klubowi, składającemu się ze starych motocyklistów, yy, klubowi Mat Rockers, który, yy, bardzo mocno pomógł nam w przygotowaniu tej imprezy. Dziękuję chłopaki. Myślę, że będziemy razem długo na drodze.
Dziękujemy również. Na pewno.
sto siedem i cztery F M. Eska Rock. Wywiad.